Siemaneczko, ziom, ale tutaj Yahoo i dzisiaj sobie otworzymy kolejne saszetki. Tutaj, jak pamiętacie, był Mario Balotelli na Game Changerze i takie karty jeszcze. A te co do bazówek. I otworzymy dzisiaj sobie ostatnie trzy saszetki, a to jest Iniesta, Messi, Messi. Otworzymy sobie z Messi, bo z Iniesta wczoraj miałem szczęście. I tutaj też trudno wychodzą, także może coś fajnego będzie. Patrkiewicz, Boca, Marcelo, przyda się, Pepe, bum bum bum, Pepe, Rodzkiewicz i Neymar. Ja nie mogę, Neymar. Sorry Balotelli, ale Neymar musi być. Pięknie, pięknie. Idealnie. Teraz Messi. Ręce mi się trochę trzęsą. W Tesco był zestaw startowy. Powiedziałem tacie, że niepotrzebnie mi kupywał sam album, bo mi tata kupił sam album i wyszło. Bo tak to bym miał o, lepsze znacznie ten Alex Wilsel, Jangella, Gonzalez, Klensen, Abate i Defensive Rock, Carlos Sanchez. Tutaj sobie położymy ostatnia saszetka. Taka nie za bardzo gruba. Ja chociaż da jakiegoś, kurde, nie wiem, coś fajniejszego, a nie kurde byle co. Busquets, Fernandez też się przyda, fajnie, nie ma go. A full, H C B. O, Jezus, Jezus Navas. Jezus Navas, pięknie. Pięknie, pięknie. Unboxing uważam za udany, dajcie łapkę w górę, ale jeszcze jedna karta. To jest Luka Modric, też spoczko. Czyli podsumowanie. Poczekajcie, tylko jeszcze wezmę stąd. Trafiliśmy Game Changera, Game Changera, Neymara Juniora, Belser, Sancheza na Defensive Rocku, a Belser na fansie, a Neva na One to Watchu i Mudini na Utility Player. I teraz zobaczymy, ile tam kart około. <clears throat> Tak około, nie wiem, hmm, dwóch centymetrów. Napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, żebym dalej nagrywał. Chyba że nie chcecie. Cześć, trzymajcie się, nara.